Siema, siema, a więc dzisiaj, no witajcie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj nie będziemy kończyć tamtej makietki z horrorami, bo jeszcze nie znalazłem kolejnego horroru, w sensie nie wymyśliłem. Ehm, dobra, nieważne, ale dzisiaj zbudujemy sobie tysi makietkę średniowiecza. Podzielę sobie ten filmik na części. Em, bo tak to ten film trwałby jakieś trzy godziny, czy coś takiego. No właśnie coś koło tego. Tyle by trwał. No, ale dobra. E, przechodzimy do filmu. Eee. Dobra. E, tutaj zrobiłem sobie taką płytkę, tutaj mini jeziorko, hopsa. I dobra. A więc rozpocznijmy sobie od dodania takiego dużego domu, w sensie to nie jest dom, tylko no główny rynek. Dajmy go sobie gdzieś tutaj. Hop. Em, jak na razie wygląda to tak. Em, dobra, czas dodać drugi, no czas dodać pierwszy domek. O, o, zobaczcie. O takiej chwila. Okienko poprawimy. Dajmy go może tu. Hopsa. Szmopsa. Dobra, mamy na razie tyle. Tutaj mamy jeszcze drzewko. Damy je sobie o tutaj. Chwila, bo to jest skipściłem. O. Dobra, hopsa. Drzewko jest. Teraz czas na e, farmę. Zrobimy ją sobie z takich dwóch klocków fajnych. O, proszę bardzo. E, czekajcie. Gdzie ja to miałem? Dobra. Mam. Dodajmy sobie ścieżkę. E, hop. Hop. Kawałek ścieżki już mamy. Dodajmy jeszcze tu jeden kawałek. Pyk. Przy jeziorku nie. E, przy jeziorku na razie nic nie dodamy. Dodamy sobie za to taki powóz fajny koło tego em, pola. Co by tu jeszcze dodać? Farmera oczywiście. Zrobiłem go takiego z trzech klocków. A kosę tak, żeby stała, że niby ją trzyma. Em, zobaczcie.
O, taka. Trochę słabo ją widać. E, tutaj ma klocek, żeby się trzymała. Jest zrobiona z takiego fajnie klocka, którego możecie użyć w swoich makietach też jako łyżek, tyle że w rozmiarze normalnych ludzików. Tutaj daliśmy taki klocek fajny. A więc dobra. Dajemy pierwszego ludzika. Hop. Jest pierwszy mieszkaniec. Dodajmy teraz drugiego, który normalnie sobie idzie. Hopa. Em, dodajmy też trzeciego tutaj przy jeziorku. O, tutaj widzicie? Tutaj jest ludzik. I w sumie jaki, jak na ten odcinek to chyba byłoby tyle. Na razie.